Elubina z tej strony Miko Morci, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Tobla.
Siema.
A w dzisiejszym odcinku, no, jesteśmy znowu już w Pobierowie, mam pozdrowienie oczywiście dla was. Yy, tak, oceniamy kolejne dwadzieścia kamieni. Tak, więc pierwszy kamień wygląda tak. Przypomina on jaja smoka z Harry'ego Pottera z czwartej części.
Jest złote.
Tak, gorsza jako podróbka bursztynu. Moja ocena tego to jest pięć na dziesięć.
cztery na dziesięć. Myjemy następny kamień.
Następny kamień. Może on przypominać z zeszłych odcinków. No, jest troszeczkę przypomina minerał. Moja ocena tego kamienia to jest cztery na dziesięć. Nie, dobra, siedem na dziesięć.
No. sześć, pięć na dziesięć. To mi wygląda na, na łatki krowy z tym, tym białym. Chociaż teraz nie, wcześniej wyglądało.
Dinozaur. <laughs> Dinozaur. Łapa dinozaura z przeszłości. Nie no, żartuję. siedem na dziesięć. E, nie no, nie siedem. trzy na dziesięć.
<laughs> cztery na dziesięć.
Tak, następny kamień. Wygląda tak. Jest ładny, to trzeba powiedzieć. Moja ocena tego to jest, no mamy tu ładną kreskę, kropki, plamki, czy to, to jak to to woli.
dziewięć na dziesięć.
osiem na dziesięć. Następny kamień jest troszeczkę mniejszy, wygląda jakby to powiedzieć lizak. Tu.
Tylko bez patyczka.
No. I trochę krzywy. siedem na dziesięć.
sześć na dziesięć.
Kolejny kamień jest szorstki.
Dosyć ładny.
Przypomina on... Co on przypomina tobie?
Nie wiem.
Kawałek betonu morskiego.
<laughs>
Beton, tylko w wersji morskiej. osiem na dziesięć.
cztery na dziesięć. Znaczy, nie, no, no sześć.
Następny kamień znowu przypomina minerał. Jest też dosyć, jest też dosyć ładny.
Według mnie trzy na dziesięć.
cztery na dziesięć. Następny kamień też jest ładny tutaj. Wrota do piekła. Wrota do piekła, bardzo ładny. Ta wrota do nieba.
siedem na dziesięć.
osiem na dziesięć. Minerał, kolejny minerał. Wo, wo, wo. Spadło mi. Bardzo ładny, to trzeba przyznać. osiem na dziesięć.
siedem, sześć na dziesięć.
Następny kamień wygląda jak popcorn karmelowy. Ja bardzo lubię. Piszcie w komentarzach, jeśli macie do nich dostęp, czy lubicie popcorn karmelowy.
Ja też.
Moja ocena tego to jest osiem na dziesięć.
sześć na dziesięć.
Następny kamień jest dosyć malutki. Mała rybka.
Jak mała rybka. Mem twojego kanału.
Przez tople wymyślony. Moja ocena tego to jest osiem na dziesięć.
dwa na dziesięć.
Ten kamień mi przypomina, co on ci przypomina, Tobla?
Nie wiem, na pewno nie małą rybkę.
Ale no powiedz mi, nie wiem, co ci przypomina.
Nie wiem.
Przypomina mi trochę
A jeżeli dotrwa...
menhir, który dźwigała z Obelix.
A jeżeli dotrwałeś do tego momentu, dawaj łapkę w górę.
Tak. Dobra. Następny kamień wygląda troszeczkę, jakby to powiedzieć, klasycznie, ale ma krzyż. Przypomina krzyż, bo widać tu krzyż.
Wcześniejszy według mnie to był osiem na dziesięć.
Mój sześć na dziesięć. Ten kamień jest bardzo ładny, dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. Jesteśmy chrześcijańscy, dlatego
Ten wgłębienie ładne, dosyć ładne, sześć na dziesięć, siedem na dziesięć.
sześć na dziesięć. Taki ząb.
On przypomina mi, jak znalazłem, to przypominał mi jakąś tabletkę, ale też może przypominać.
Ząb. Mi przypomina ząb. Kieł.
E, o, dziesięć na dziesięć, ewidentnie jest bardzo rzadki do zobaczenia.
dziesięć na dziesięć.
Następny kamień też jest ładny, ma takie rysy, jakby przeszedł wypadek samochodowy. dziesięć na dziesięć.
No, może dziewięć. dziesięć na dziesięć.
Tak, oraz ostatni kamień z minionków. Szkoda, że nie, jeśli nie widzieliście, to słabo. Możecie, w kinach już tego nie zobaczycie, ale polecam wam wbijać na bajeczki kropka org.
dziesięć na dziesięć.
Film do tego, y, link do tego filmu zobacz, znajdziecie w opisie. Są tam napisy różne fajne. Fajny ten film jest ogólnie wejście krótkie jest, gdzie y, ten minionek, jak on się nazywał, Tobla?
Który?
Ten minionek, co musiał przewieźć ten kamień.
O, był Ben.
Ben? Nie. Ten z aparatem na zęby.
Ten, co e, musiał e, dostarczyć kamień do Las Vegas?
No.
To to był Pen, Pen.
No to nie wiem. Szkoda, że nie widzieliście. No, będziecie mieli w opisie do bajeczki org link, gdzie yy, będziecie mieli ten film. Tak, a my się widzimy.
I uważajcie na reklamy na bajeczkach Oru.
Tak. Tak, a my się widzimy w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć.